Knajpie.
Ale po co mi to mówisz?
No bo chciał z tobą porozmawiać. Co?
Samo życie. Poniedziałek i wtorek o 19:25.
Spece od czarnej roboty powracają.
Jesteśmy najlepsi, boscy. Jedyni prawdziwi pogromcy duchów.
I zmierzą się z kilkusetletnim rumuńskim księciem.
Znajdź mi dziecko, żebym mógł ożyć.
Co zwycięży? Wiekowe doświadczenie czy młodzieńcza fantazja? Upiór czy Pogromcy Duchów 2? W poniedziałek o 20:15.
Cześć, kochanie.
Cześć.
Gdzie byłeś?
Biegałem.
Tomek, ale ta koszulka jest sucha i nawet nie pachnie.
Nowy dezodorant Storm Force Gillette Series pomoże Ci zachować suchą skórę i świeżość przez cały dzień. Jego aktywne składniki zwalczają bakterie, zanim pojawi się pot i nieprzyjemny zapach. Dezodoranty Gillette Series. Najlepsze dla mężczyzny.
Dzień dobry.
Aj, nie taki dobry. Boli mnie głowa.
Weź aspirin.
Aktywny składnik aspirin hamuje produkcję substancji odpowiedzialnych za ból i stan zapalny i skutecznie zwalcza bóle głowy i mięśniowo-stawowe.
Już dobrze?
Aspirin pomogła, dzięki.
Aspirin na przeziębienie, aspirin na ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Startuj na wybrzeże, bo będzie się działo. Od rana emocje w plażowej piłce nożnej. Do nocy zabawa na Beach Party. Ruszył Lech Beach Soccer Tour 2005. W ten weekend w Darłówku. Sponsorem imprez na plaży jest Lech.
Dlaczego masz takie wielkie oczy?
Antonio!
Fa caldo.
Antonio.
Fa caldo.
Mrożona herbata Nestea to połączenie tego, co najlepsze w herbacie i w owocach, bez konserwantów. Nestea, odkryj swoje pragnienia.
Intensywne nawilżanie ożywia.
Antonio, fa caldo.
Nestea, odkryj swoje pragnienia.
Teraz Naj tylko za złotówkę. Możesz też kupić Naj z wakacyjną płytą. Największe przeboje kabaretu Otto. Wakacje, Chihuahua, Jak ja kocham cię i inne. Lub hit na DVD Kobiety mafii, czyli historia sycylijskiej rodziny mafijnej z piękną Nastazją Kiński.
W podskokach poprzez las do babci śpieszy kapturek, uśmiecha się cały czas do słonka i do chmurek. Czerwony kapturek, wesoły kapturek, pozdrawia cały świat.
No dobra, nie umiemy opowiadać bajek. U nas 3 grosze za SMS-a w sieci to zawsze 3 grosze.
Heja. To jest już koniec, ja już nie mogę występować.
Ty cyćko na niebie godo, <laughs> że będzie gorąco. Na prognozę zaproszę Harnać. Idę w las, piórko się mi migłoce. Taki gorąc. Lodówecka przydać się może.
Myślisz, że zrobiłaś wszystko, aby dogłębnie oczyścić pory? Najlepszy patent to żel głęboko oczyszczający Garnier Czysta Skóra. Dogłębnie odblokowuje pory i dodatkowo je domyka. To potwierdzone przez dermatologów i przeze mnie. Żel Garnier Czysta Skóra. Najlepszy patent na odblokowanie porów. Garnier. Chcesz optymalnego efektu? Działaj potrójnie. Oczyszczaj, tonizuj, nawilżaj. Stosuj kompletny program pielęgnacyjny Garnier Czysta Skóra.
Odkryj nowy dezodorant Fa Sport Active. Teraz aktywne składniki zapewniają 24-godzinną świeżość i wyjątkową skuteczność. Zawsze, gdy tego potrzebujesz. Jak się czujesz, kochanie?
Świeżo. Dzięki Fa.
Nowy dezodorant Fa Sport Active. Poczuj przyjemną świeżość Fa. Teraz wypróbuj Fa Cool Dive. Odświeża i chłodzi.
Dentyści na całym świecie już wybrali pastę Colgate Total 12. Wybór dentystów na świecie. A jaki jest twój wybór?
Oto Blend-a-med Whitening Impressions o smaku Exotic Energy.
Wow!
Pasta wybielająca, która eksploduje smakami owoców tropikalnych.
Mniam.
Smacznego wybielania.
Sonny wrócił. Zemścić się na tym, kto wydał wyrok.
I żeby osiągnąć swój cel, nie cofnie się przed niczym. Ściśle tajne. Dzisiaj o 21:15.
Moja dziewczyna i miłość.
Wzmacnia włosy od wewnątrz. Więcej energii, więcej objętości, jeszcze więcej objętości. To udowodnione. 5% więcej objętości.
Swoim ginekologiem. W czym problem? Moi